Hej kochani, tutaj Angelika, czyli andziathere i dzisiaj przychodzę do Was z recenzją i makijażem nowej palety od Revolution w kolaboracji z Maxineczką. Paleta nazywa się Beauty Legacy. Ja jeszcze jej nie używałam, nawet jej nie swatchowałam. Przyszła do mnie kilka dni temu i dzisiaj sobie ją przetestujemy. Jeżeli chodzi o swatche i tak dalej, to znajdziecie wszystko na blogu. Tam też opisałam jakby zamysł tej palety i tak dalej, więc link macie w opisie i znajdziecie tam między innymi swatche i moje jakieś tam przemyślenia. Jeżeli chodzi o samą paletę, to Maxineczka wspominała, że jej zamysłem tworząc tą paletę było to, aby była ona funkcjonalna, żeby była wystarczającą paletą na wyjazd, żebyśmy nie musiały ze sobą zabierać oddzielnie bronzera, różu, rozświetlacza i cieni. Tutaj mamy bronzer, róż, rozświetlacz oraz cienie. Co do cieni, no to tutaj są też dwa takie kolory Ash oraz Smoke, którymi można również podkreślić kolor brwi. Oczywiście w zależności od tego, jaki macie kolor włosów i tak dalej, ale jeżeli ktoś by się uparł, to możecie właśnie nimi wykonać dosłownie cały makijaż twarzy. Oczywiście mówię tutaj o pudrowych rzeczach, że tak powiem. Co do ceny, to online kosztuje około pięćdziesiąt złotych, czterdzieści dziewięć z groszami, tak mi się wydaje. Będzie dostępna też w Hebe niebawem, więc myślę, że fajnie, bo sporo osób będzie mogło sobie ją zobaczyć i kupić stacjonarnie. A tak by the way, dajcie znać, jak Wam podoba się takie tło, jak mam teraz. I zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej testów tanich kosmetyków. To będzie dla mnie znak, że powinnam robić częściej takie testy. I ja sobie mam podkład, puder, korektor i zrobione brwi, więc teraz może sobie wykonturuję po prostu twarz. I zacznijmy od bronzera, nazywa się The Grand Tan. I jest to taki fajny, neutralny dosyć odcień, on nie jest ani za chłodny, ani za ciepły. Przy za ciepłym bronzerze możemy sobie zrobić taki ceglasty, brzydki efekt, a jak jest za chłodny, to potem mamy takie jakieś dziwne, fioletowe kolory na skórze, co też nie wygląda zbyt zdrowo. Ten jest fajnie wyważony. Dodam, że paleta jest kartonowa, co rzadko się zdarza w przypadku Makeup Revolution. Chyba żadna paleta nie jest u nich e, kartonowa. Z tego co się orientuję, Maxineczka chciała właśnie, żeby ona była w wersji kartonowej, żeby ważyła jak najmniej. Mamy też w niej lusterko, chociaż jeżeli chodzi o mój egzemplarz i wykonanie, to mam wrażenie, że to lusterko jest krzywe. W sensie krzywo jest przyklejone. Ale już wsadziłam paznokcia w rozświetlacz. Yy. Nieważne. I zacznijmy od bronzera. Będę się posiłkowała tym lusterkiem z paletki, bo myślę, że będzie mi całkiem wygodnie.
Bronzer bardzo fajnie się blenduje, nie widzę, aby mm, tworzył plamę. Bardzo ładny ma kolor, taki w sam raz, nie jest ani mm, według mnie za ciemny, ani za jasny, e, nie jest też ani zbyt chłodny, ani zbyt ciepły, więc myślę, że większość osób będzie z niego zadowolona. Bardzo ładnie się blenduje, ma intensywny kolor, ale też nie robi plam, bo czasami jak bronzer ma intensywną pigmentację, no to już może zrobić plamy, a ten wygląda według mnie mm, bardzo ładnie. I zobaczcie, jak ładnie wykonturował kość policzkową. Bronzer nakładałam jak zwykle pędzlem Morphe M pięćset dziewięć, jest to mój ulubiony pędzel do bronzera. I teraz nałożę sobie ten róż. Kolor nie jest do końca w moim typie, on jest taki dosyć ceglasty, ale nałożę sobie go w małej ilości i myślę, że będzie ok. Zobaczymy, jak będzie wyglądał na policzkach po prostu. I do nałożenia różu użyję pędzla M-Brush, <laughs> również Maxineczki zero cztery, bardzo go lubię, świetny pędzel w ogóle. Pędzel M-Brush, jak ktoś z Was się mm, zastanawia nad zakupem, to serio warto. Jeżeli chodzi o ten róż, to jest spoko, ale kolor nie jest do końca w moim typie. Chociaż mam wrażenie, że troszeczkę mi tak się nierównomiernie rozłożył w tym miejscu na przykład. No ale nie wiem. No i teraz rozświetlacz. Co do niego, no to słyszałam, że średnio rozświetla, co zresztą widzę tutaj na swatchu. Ja lubię takie mocno rozświetlające rozświetlacze, masło maślane, więc wątpię, abym była zachwycona, ale zobaczmy. I również pędzel M-Brush numer dwadzieścia cztery. No, nałożyłam taką naprawdę solidną warstwę rozświetlacza, bo chciałam uzyskać mocny efekt, a uzyskałam taki <laughs> subtelny i tak. Myślę, że wygląda naprawdę spoko nałożony w dużej ilości, chociaż ja lubię takie rozświetlacze, które dają po oczach, tak abym była zauważona z kosmosu. <laughs> Ten jest ok, ale szału nie ma. Chociaż mam wrażenie, że tutaj, że ten rozświetlacz pozostawia po sobie ciemną poświatę. Widzicie? Tutaj w tym miejscu. Tutaj nie wjeżdżałam niczym innym poza rozświetlaczem, a mam wrażenie, że zostawił taką ciemną plamę. No i przy jasnej karnacji niestety, ale to widać, że w tym miejscu jest ciemniejsza skóra.
A tak by the way, dajcie mi znać jak światło, bo dzisiaj nagrywam przy częściowym świetle dziennym i częściowym z lampy. Z tej strony mam okno, które troszeczkę zasłoniłam um, zasłoną, bo jest za ostre światło, a z tej strony mam softboxa i z przodu mam ring lighta. Teraz jeszcze dałam z tyłu softboxa, żeby świecił z góry na tło, żeby było jaśniejsze i no próbuję to ogarnąć, bo podoba mi się takie dosyć naturalne światło, ale nie wiem jak to wygląda, więc dajcie mi znać w komentarzu, co myślicie o takiej zmianie. Z tej strony wydaje mi się, że jest trochę jaśniej przez to okno, ale no jeszcze muszę to poustawiać. Ok, i przejdźmy sobie do makijażu oczu. Ja przechodzę po raz drugi, moi drodzy, gdyż pierwszy mi nie wyszedł. Ten makijaż, który chcę zrobić i nie wiem w sumie, czy teraz go <laughs> zrobię ponownie, jestem w nim słaba. Każdy chyba ma tak, że nie wiem, jednym przyklejanie rzęs sprawia trudność, innym rysowanie kreski, a mi trudność sprawia makijaż typu Halo, Cut Crease i ja jestem osobą upartą. Jeżeli coś mi nie wychodzi, to ja nie jestem taka, że dobra, trudno, olać to, robię co innego. Ja po prostu jak się uprę na jedną rzecz, to ja będę robić do skutku. Któregoś dnia nagrywałam makijaż na Instagram i robiłam trzy razy pod rząd ten sam makijaż właśnie tego typu. Nie wyszedł mi żaden, filmu nie było, dodałam zdjęcie, ale na tym zdjęciu ten makijaż jest brzydki. Ale uznałam, że dobra, chociaż zdjęcie dodam, skoro siedziałam tyle godzin. Więc przejdźmy sobie do makijażu oka. Mam na powiece korektor Tarte, nic nie jest przypudrowane, ale z racji, że osypał mi się wcześniej yy, cień, bo już, tak jak mówię, przed chwilą się malowałam yy, i wiem, czego mogę się spodziewać, yy, no to nałożę sobie puder po prostu pod oczy, yy, żeby trochę temu zapobiec. Potem yy, po prostu to zmiotę i będzie ok. Bo nie dość, że nie wyszedł mi makijaż, to jeszcze mi się to wszystko spało i uznałam, że nie. Po prostu nie może tak być, trzeba to zmyć. <laughs> Nawet się zrymowało. Mm, także tak, teraz będę z pudrem pod oczami. I zacznę od cienia Brick i nałożę go w wewnętrzny i zewnętrzny kącik. Pigmentacja jest naprawdę spoko, wszystko ładnie się blenduje. Trochę te cienie się osypują, tak jak mówiłam wcześniej, już ich używałam, więc potrafią się sypać, więc no tutaj trzeba uważać, szczególnie jak robicie intensywny makijaż i chcecie dokładać i dokładać coraz więcej pigmentu, no to zaczyna Wam się sypać i widać to najbardziej po cieniu tym Petal i Smoke. Więc tutaj trzeba uważać, dlatego nałożyłam puder. I teraz będę to rozblendowywać. I teraz nakładam ten odcień Brick w wewnętrzny kącik.
Miałam jednak robić half cut crease, ale tak jak mówiłam, jestem uparta i robimy podejście drugie do tego make-upu. Nie odpuszczę. <laughs> Praktyka czyni mistrza tak naprawdę, więc nawet jak coś wam nie wychodzi, tak jak mi, to trzeba ćwiczyć i ćwiczyć, aż w końcu się uda. Ja wiem, że czasami to zniechęca, bo ja, ja też jak robiłam wtedy trzy razy ten sam makijaż i trzy razy mi się nie udał, to się naprawdę odechciewa już robić. Ale myślę, że za którymś razem, może nawet nie, nie teraz, ale za następnym może akurat załapię i będę robiła już to poprawnie. Ale kto wie, może dzisiaj się uda, także trzymajcie za mnie kciuki. <laughs> I dołożyłam tego cienia Smoke i teraz będę to wszystko rozblendowywać. Ale też nie będę tego blendować tak bardzo wysoko. Chciałabym, żeby ten pigment był utrzymany w jednym miejscu, w jednym kształcie. Ten makijaż po prostu będzie bardzo intensywny. I teraz użyję odcienia Petal, aby nieco dodać koloru temu makijażowi i również nałożę go i w wewnętrzny, i w zewnętrzny kącik. I w tym celu będę używać pędzla Morphe M pięćset siedem. No i jak widzicie, mam już trochę osypane te cienie, ale ten makijaż jest intensywny, więc jakby nie jest to dla mnie jakaś ogromna wada, no bo w przypadku cieni takich ciemnych często tak się dzieje, więc zobaczymy, jak uda mi się to wyczyścić. No i teraz najbardziej problematyczna dla mnie część, czyli odcięcie cut crease, ale tego właśnie halo. O ile zwykłe cut crease, takie half cut crease, czy takie cut crease na całą powiekę nie sprawia mi w ogóle problemu, tak to nie wiem czemu, ale po prostu sprawia mi taki <laughs> problem, że nie jestem w stanie tego wykonać, ale dzisiaj przy okazji sprawdzę swoje możliwości, może się uda. I będę używać korektora Tarte Shape Tape oraz pędzla Hulu P trzydzieści cztery. Jest to mój ulubiony pędzel do cut crease. Polecałyście mi go kiedyś na naszej grupie Makeup Slays Polska, gdzie Was zapraszam. Jest tam nas prawie dwadzieścia tysięcy, także wpadnijcie. No i będę sobie odcinać to cut crease, zobaczymy, cóż mi z tego wyjdzie. Ok, tak to teraz wygląda i teraz nałożę na to bazę Glitter Primer z N Y X-a oraz odcień Copper, czyli taki miedziany, metaliczny cień i nałożę go chyba na mokro, <laughs> tak mi się wydaje, ale jeszcze zobaczymy.
I na samą górę tego cut crease nałożę um, jasny cień z Urban Decay, który nazywa się Cosmic i to jest taki prawie że biały e, cień opalizujący. I teraz e, tutaj na dole przyciemnię sobie całość odcieniem Smoke oraz Petal, może dołożę też trochę Brick. Po prostu je pomieszam i przyciemnię wewnętrzny i zewnętrzny kącik. I jeszcze raz dołożę sobie tego cienia Copper na środek, żeby jeszcze podbić ten błyszczący efekt. Dokleiłam sobie rzęsy i stwierdziłam, że chyba jeszcze dodam brokatu z N Y Xa zero osiem na to coś. W ogóle z tej strony mam inne światło i widzicie, jaka jest różnica, a jak patrzę pod innym kątem, to jest identycznie. Wyjaśnijcie mi to. <laughs> I nałożę odrobinę tego glitter primer. I nałożę ten brokat, ale tak, um, wiecie, tak delikatnie bardzo. I teraz zastanawiam się, co zrobić z dolną powieką. Chciałabym użyć tego odcienia Orchid, jest bardzo ładny. Tylko nie wiem, czy nie będzie już tutaj tego za dużo, ale spróbujmy, a najwyżej sobie potem zmyję, bo jeszcze będę w tym makijażu dzisiaj chodzić. Mm, więc możemy sobie spróbować. I go nałożę tutaj z przodu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może całą dolną powiekę w zasadzie zrobię tym cieniem. W ogóle coś mi wpadło do oka. Shit. Teraz wytuszuję sobie dolne rzęsy maskarą z Maca i rozświetlę wewnętrzny kącik moim ulubionym pigmentem, czyli sto piętnaście z Inglota. I jeszcze dołożę sobie czarną kredkę na linię wodną u góry. Najgorzej. I na usta nałożę pomadkę Sephora Cream Lip Stain w odcieniu czterdzieści. I tak prezentuje się skończony makijaż. Dajcie mi znać koniecznie, czy Wam się podoba, czy w miarę mi wyszło to cut crease tego typu. No muszę jeszcze poćwiczyć, nie ma co ukrywać, ale praktyka czyni mistrza i to samo radzę Wam, jeżeli chcecie ładnie malować, no to niestety albo stety musicie ćwiczyć i to dużo ćwiczyć. Jak nie wyjdzie za dziesiątym razem, to za piętnastym, a jak nie za piętnastym, to za czterdziestym, ale w końcu wyjdzie. E, da radę się nauczyć makijażu, więc musicie ćwiczyć, choćbyście miały płakać prawie tak jak ja. Ja już mam blisko, wiecie, rzucenia tą paletą i I nie robienia makijażu, ale mówię, nie poddam się. <laughs> Ja jestem uparta, więc mi może troszeczkę łatwiej przychodzi to katowanie się i powtarzanie kilka razy tego samego makijażu. Ale wracając do palety. Jeżeli chodzi o te um, produkty do twarzy, to są bardzo fajne, zwłaszcza bronzer e, przypadł mi do gustu, bardzo ładnie wygląda. E, co do rozświetlacza, no to jest e, dla mnie za słabo rozświetlający. Wolałabym, żeby był mocno rozświetlający i jeżeli ktoś ma ochotę na delikatny glow, no to wtedy nakłada sobie po prostu mniej rozświetlacza, a jak ktoś chce mocny, to nakłada więcej i ma mocny glow. Tu niestety, ale nie mamy takiej opcji, mamy albo delikatny glow, albo w ogóle. No i przy nakładaniu większej ilości robi też ciemniejszą poświatę na jasnej karnacji, więc to też jest minus dla mnie. Jeżeli chodzi o cienie, to mają bardzo fajną pigmentację. Gdyby ktoś mi nie powiedział, że to Makeup Revolution, to pewnie bym nie poznała. Naprawdę spoko jest ta pigmentacja. Ładnie się te cienie budują, dobrze się blendują, przy blendowaniu nie tracą in- na intensywności. E, odcień Orchid jest przepiękny, to jest ten, który mam na dolnej powiece. E, błyszczące cienie są również ok, chociaż to też nie są, wiecie, najlepsze folie na świecie, najbardziej błyszczące, ale są w porządku. Cienie niestety się troszeczkę sypią, zwłaszcza te ciemne. Jak chcemy zrobić mocny, intensywny makijaż, no to na bank będziecie mieć osypane cienie pod oczami, więc tutaj albo nakładacie dużo pudru, za czym ja nie do końca przepadam, bo potem mam taką suchą tą okolicę pod oczami, albo wykonujecie najpierw makijaż oczu, później twarz, albo tak jak ja zmywacie później korektor i nakładacie znowu. Mm, ogólnie kolorystyka jest przemyślana, mamy i jasny beżowy cień, i taki przejściowy, chłodniejszy i cieplejszy, i ciemny, i czarny jest. Dzisiaj czarnego nie używałam. Mamy też dwa takie akcenty kolorystyczne w postaci tego odcienia Petal i Orchid oraz dwa błyszczące cienie, no i te mm, kolorki do twarzy. Tak naprawdę też możecie ich używać do oczu. Na przykład ten jest jako taki fajny cień mm, przejściowy. Tutaj macie też rozświetlający <laughs> bardzo delikatnie i taki brzoskwiniowy. Więc myślę, że paleta jest naprawdę fajna i warto ją kupić. Na tle innych palet z Revolution, właśnie zmienili nazwę, wypada naprawdę dobrze. Mm, tylko mówię, mały minus za ten rozświetlacz. Gdyby rozświetlacz był mocniej rozświetlający i nie robił ciemniejszej poświaty, to serio, nie miałabym się do czego przyczepić. No jedynie jeszcze to osypywanie, ale tutaj też myślę, że to jest taka rzecz, którą można mm, obejść. Mm, no i tak jak mówię, paleta warta zakupu, niedługo będzie w Hebe póki co jest online, na Cocolicie jeszcze widziałam, że jest dostępna, chociaż szybko się wyprzedała. I dajcie mi znać koniecznie, co myślicie o makijażu, co myślicie o tej palecie, czy zamierzacie ją kupić, czy może już kupiliście. Jeżeli ją kupiliście i używaliście, to dajcie mi znać, jak Wam się sprawdziła. No i jestem ciekawa po prostu Waszych opinii, co myślicie o moim makijażu, więc dajcie znać. Jeżeli chcecie więcej testów tanich kosmetyków, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Wpadnijcie także na mojego Instagrama, gdzie trwa aktualnie rozdanie palety Soft Glam z Anastazji. No i tam wrzucam też zdjęcia makijaży, stylizacji i krótkie filmiki, na przykład z pielęgnacją twarzy, czy też z makijażami. No i to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do następnego. Buziaki, pa pa!